Witajcie, jak się macie? Mam nadzieję, że jesteście w porządku. Pewna osoba napisała do mnie pod tym, co nagraliśmy z Arturem z kanału Stary Krzyż, że mam nadzieję, że Maciej nie nagrywa już rytmów techno voodoo. Wierzę, że robił to nieświadomie, ale jego muzyka też nie spełniała kryteriów tego, co Boże. Mam nadzieję, że się z tego wycofał. I okej, ja mówię tutaj w świadectwie, że istotnie nie tworzę muzyki, która jest właśnie taka szybka, muzyki trance, powiedzmy tak jak tutaj. To też jest jeden z moich utworów, tak? Okej, to jest złe, można powiedzieć, tak? <laughs> Zbyt szybkie tempo, syntetyczne brzmienia, mi się samemu już to nie podoba, pokazuję i objaśniam, tak? I nie robię takiej muzyki. Ale nadal robię energiczną muzykę, w sensie dynamiczną, nie demoniczną, dynamiczną, tak? Że jest w niej życie. I nie ukrywam, że ja nadal lubię, lubię muzykę z jajem, ok? Pokazuję i objaśniam. Posłuchajmy chwilę. Moment, nagrywa, nagrywa. I teraz tak. Ktoś może powiedzieć, Macieju, to było zbyt mocne. Chcę wam coś pokazać. Użyłem tutaj normalnych instrumentów jak dudy. Oczywiście robiłem to przez komputer, tak? Ale użyłem instrumentów jak dudy, perkusja jakaś, tak? I jest to robione na tempie dziewięćdziesiąt, ok? To jest dziewięćdziesiąt B P M. Wcześniej muzyka, którą tutaj wam pokazywałem i objaśniałem, to Sensitivity. Z tego co pamiętam, robiłem to na tempie sto trzydzieści jeden B P M. Jest różnica? Aby nie być gołosłownym, pokażę wam, jaka jest różnica, tak? Zobaczcie. Niech to gra z perkusją. dziewięćdziesiąt B P M, a damy sto trzydzieści. I nie mówię, że nagle jak zmieniasz na sto trzydzieści, to natychmiast miota tym utworem jak szatan, ale sami zobaczycie wielką różnicę. Być może faktycznie tym miota jak szatan. <laughs> Okej. Okay. Dobrze, posłuchajmy.
I pokażę wam coś jeszcze, bo zobaczcie. Tempo też jest ważne. Jeżeli damy dziewięćdziesiąt i normalny taki rytm. Powoli sobie gra, nie? Damy sto trzydzieści jeden. No to już mamy, już można techno robić, tak? Tutaj też ktoś może powiedzieć muzyka dance, tak? To trzeba zmienić sample, aby to jakoś brzmiało, bo zobaczcie. Ja nawet mimo tego, że tutaj stworzyłem nawet podobną perkusję, to ona pasuje do tego utworu. Moment. Ok. I teraz tak, ktoś może powiedzieć nadal, taka perkusja jest demoniczna. Ktoś tak może powiedzieć. Ok. I mam pewien problem z tym, co mówię ok, ale nie chodzi o to, że się z tym zgadzam, tak? Mam pewien problem z tym, co jest przedstawione w filmie, takim długim dosyć, Dylematy muzyki. Mam pewien problem, ponieważ ten człowiek demonizuje rzeczy, które wcale nie muszą być demonizowane, wiecie? Mówi wiele o, o swoich odczuciach. Posłuchajmy.
Muzycy zaczęli się interesować ideami filozoficznymi i muzyką różnych grup etnicznych oraz zaczęli ją przyswajać do swojej muzyki.
Took an interest in philosophical ideas and in the music of various ethnic groups and began incorporating it into their own music. Just as in Europe, America was experiencing a shift in music as well.
Tak jak w Europie, muzyka w Ameryce również zaczęła doświadczać zmian.
In the eighteen hundreds, slaves from Africa were sold to white merchants in North America.
W latach tysiąc osiemset niewolnicy z Afryki byli sprzedawani białym kupcom z Ameryki Północnej.
They brought with them from Africa their ritualistic religious practices known as voodoo, heavily wrapped around the tribal drums.
Przynieśli oni ze sobą z Afryki swoje praktyki rytualne, znane jako voodoo, mocno oparte na plemiennych grach na bębnach.
So what happened was when these African, what a blight on American history, but it is the reality, and so I can only share the reality.
A więc kiedy ci Afrykańczycy, no to mroczna karta historii Ameryki, ale taka jest rzeczywistość i mogę się tylko nią dzielić.
When the slaves were sold here to America, they brought with them, or wanted to bring with them, the pagan ritualistic ancestral worship that they had in their, uh, in their
Kiedy tych niewolników sprzedawano do Ameryki, to przynosili ze sobą oni swój pogański kult przodków, który praktykowali u siebie.
Trzeba uważać, do czego się używa takiej muzyki, ok? Ja tego utworu nigdy nie wypuszczę samego, powiedzmy. Bo po co? Czekam na wokal od wokalistki, ok? Żeby to było na chwałę Pana Boga. Żeby teksty były na chwałę Pana Boga. To jest bardzo ważne, ok?
uh, slaves to play their music.
Zabronili swoim niewolnikom jej wykonywania.
And
Zobaczcie, zabronili swoim niewolnikom ich wykonywania. Odebrali im ich bębny i inne instrumenty perkusyjne. I zobaczcie teraz.
so they took their tribal drums from them. They took their different percussive instruments away from them.
Odebrali im ich bębny i inne instrumenty perkusyjne.
And so what happened was the slaves found a way to continue to keep their music alive.
I stało się tak, że ci niewolnicy znaleźli sposób, aby uratować swoją muzykę od zapomnienia.
In fact, what's interesting is they kept these ancestral rhythms and the pagan worship rhythms alive through their feet.
I swoje ojczyste pogańskie rytmy utrzymywali przy życiu, używając stóp.
And the tap dance was actually invented.
Tak oto narodziło się stepowanie.
And so they
Widzicie? I tutaj właśnie jest ta kwestia, która mnie nieco, nieco irytuje. Bo jeżeli wyobraźmy sobie, że Afrykańczycy nagle by zaczęli klaskać, nie? Czyli używają rąk. I teraz tak, klaskają w jakiś sposób, swój sposób i oni mają intencję, oni mają wolę, aby chwalić tym diabła. Czy to jest wtedy złe i jest demoniczne? Jest złe i jest demoniczne. Ale co jeżeli ktoś używa rąk, klaska, ale klaska dla Pana Boga? Czy to jest demoniczne wtedy? To samo klaskanie. Być może ten sam rytm. Czy to jest demoniczne? Powiedzcie mi. Jeżeli uważacie, że to jest demoniczne, to miota wami jak szatan, ok? Czyli, co wam chcę przez to pokazać? Że możemy używać podobnych rytmów. Nie mówię, bo niektóre rytmy mogą sprawiać, że coś tam się w główce poprzestawia, tak? Ale jeżeli używamy normalnych takich rytmów, które nie są jakieś, wiadomo, że demoniczne, czyli nie jest tempo sto trzydzieści albo sto sześćdziesiąt albo jeszcze co innego, tak? Albo psychedeliczny trans, powiedzmy, nie jest używany, żeby chwalić tym Boga. No bo są takie gatunki, którymi no nie powinno się chwalić Boga, tak? No bo są takie brzmienia właśnie syntetyczne, kwaśne i tak dalej, nie? Ale w momencie, kiedy używasz e, instrumentów takich żywych i chcesz tym chwalić Boga, no to to jest okej, tak? Tak jak tutaj wam pokazywałem, e, to są dudy, okej? Oczywiście mam swój styl i tak dalej, ale zobaczcie. Posłuchajmy tego. O, są bębny, jest perkusja.
Zobaczcie, ile tej perkusji. E, to jest tak nawiasem świecki utwór, tak? Ale słuchajmy. O nie, jak to mocno brzmi, to jest demoniczne, uciekajmy od tego. Mi się to mega podoba, tak? I nie dbam o to, co myślicie. Dlaczego? Są tu żywe instrumenty, jest tu perkusja, jest tutaj, yy, chwalcie go na cymbałach dźwięcznych, tak? Mamy tutaj talerze. Zobaczcie, chwalcie go dźwiękiem rogu. Gdyby ten człowiek, bo on tutaj mówił też, o, pewne dźwięki są negatywne, nie, pewne melodie, on mówił, są negatywne, pewne melodie są pozytywne. I zgadza się, pewne brzmią pozytywnie, inne brzmią negatywnie. Ale myślę, że jak on by usłyszał dźwięk szofaru, powiedzmy, a tutaj to słowo jest użyte w hebrajskim, tak? Szofar, możecie sobie zobaczyć, to uznałby, że to jest jakieś agresywne i że nie powinno mieć coś takiego miejsca. Jakby w kościele coś takiego usłyszał. Jakby jakiś Hebrajczyk grał na szofarze. To on by powiedział, nie, nie, to jest zbyt agresywne, tak? No słuchajcie, tu jest napisane, chwalcie go dźwiękiem rogu, czyli szofaru, tak? Mowa oczywiście ogólnie też o instrumentach dętych. Tutaj właśnie to są takie, co do których używa się ust właśnie, dmucha się w instrument, okay, aby wydobyć z niego dźwięk. Mamy tutaj też właśnie, słychać było dudy, ok. Pełno bębnów.
Bo za dużo, to jest demoniczne. Pokazuję i objaśniam. Księga Wyjścia piętnaście dwadzieścia. Miriam, prorokini, siostra Aarona, wzięła bębenek do ręki, jeden bębenek, tak? A wszystkie kobiety szło, szły za nią w plącach, czyli tańczyły sobie, tak? I na bębnach grały, uderzały w bębenki właśnie, nie? Wiele kobiet, wiele, wszystkie. Wiecie, ile to musiało tego być? Dlatego pokazałem wam tutaj tłumy grające na bębnach, ok? Myślę, że to by było na tyle. W skrócie chciałem wam pokazać, aby nie wpadać w jakąś skrajność. Przede wszystkim teksty powinny być na chwałę Boga, tak? Ja nawet nie mam nic do yy, tego, co robi Kukier. Po prostu nie odbierajmy chwały od ludzi, tak? Że ludzie nam klaskają, jak robimy muzykę. O, ty jesteś taki wspaniały, robisz taką wspaniałą muzykę, tak? Bogu oddaj chwałę, pokazuję i objaśniam. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.